Halo, halo, dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na live z Moniką Kot, która jest kobietą petardą, jest instruktorką nauki jazdy i przy okazji też jest jedną z moich klientek w mentoringu, w którym tworzymy wspólnie kursy online i realnie je sprzedajemy. No i właśnie Monika jest przykładem jednej z osób, które stworzyły kurs i zaczęły sprzedawać w kampanii webinarowej i słuchajcie, w pierwszej kampanii, mimo braku doświadczenia właśnie w tego typu sprzedaży, zarobiła ponad 15 tysięcy, ale nie obyło się bez pewnych trudności. I dzisiaj trochę porozmawiamy o tym, jak ten sukces powoli na Ciebie wpływa i jak wpłynął na Ciebie, Moniko. No ale też porozmawiamy tak, żeby był taki ogólny obraz tego, jakie między innymi też trudności się pojawiły na przykład w trakcie webinaru i też jak to na Ciebie wpłynęło i jak w ogóle z tego wyszłaś. Także oglądajcie dalej, bo to jest naprawdę bardzo ciekawa historia. Tymczasem dzień dobry, Moniko, powiedz kilka słów
Dzień dobry, Emilko.
na temat tego, czym się zajmujesz, komu pomagasz.
Emilko, ja jestem, jak wiesz, instruktorką i uczę jeździć kobiety. W ogóle jeżdżę już jako instruktorka, pracuję 21 lat, ale przez ostatnie kilka lat już w swojej działalności postanowiłam, że skupię się bardziej na pomaganiu właśnie kobietom, bo my potrzebujemy właśnie takiego wsparcia, nie tylko merytorycznie, ale też mentalnie w powrocie za kierownicę. No i ja się staram to robić po prostu, żeby dziewczyny jeździły samochodem.
No tak, to jest zdecydowanie problem, który realnie istnieje na rynku i myślę, że to jest ogromna siła, że znalazłaś, że masz realnie, wiesz, stworzyłaś produkt, który realnie jest potrzebny, który realnie odzwierciedla to, czego kobiety i w ogóle ludzie potrzebują i to jest też często klucz do tego, żeby mieć sprzedaż, po prostu, żeby mieć sprzedaż.
Tak.
Czyli bardzo ważne jest, żeby po prostu jakby sam tytuł też kursu nie był zbyt ogólny, tylko rozwiązywał konkretny problem. I powiedz, jak twój kurs, wiesz, jak twój kurs, czego uczy?
Wiesz co, Emilko, powiem Ci tak, ja na co dzień uczę kobiety jeździć samochodem, ale pewnie wiesz, że nieodłącznym elementem jeżdżenia samochodem jest parkowanie. I po prostu, ponieważ ja tego parkowania uczę codziennie i codziennie i wiem, że to są sposoby, które trzeba po prostu pojąć, jak to zrobić, to w pewnym momencie pomyślałam sobie, że ja mogłabym dać wartość dziewczynom, które nie mogą do mnie przyjechać, które realnie potrzebują nauki parkowania i ja mogę im to wytłumaczyć tak, żeby mając filmik, jakby siedziały obok mnie, Po prostu oglądając, pojęły to parkowanie i stąd się w ogóle pomysł wziął na mój właśnie ten kurs Parkowanie bez tajemnic.
Mhm. Mhm. No i super. I będziesz teraz pomagała kobietom, które często nawet boją się wejść do samochodu, nie wiem, pojechać do sklepu na przykład, nie dlatego, bo jeszcze przejechać to by przejechały, ale wejść później zaparkuj, no nie?
Tak, tak. Tak. I wiesz, i ja wiem, że realnie jest bardzo dużo takich dziewczyn, które pytają się na przykład swojego partnera czy męża, no ale jak ja mam to zrobić? I słyszą, no normalnie, no teraz, no nie widzisz? I wiesz, i mnie to strasznie zawsze denerwowało, że ktoś do mnie mówi, no nie widzisz. No właśnie nie widzę, bo gdybym widziała, to bym wiedziała, jak to zrobić. A ja ucząc kobiety, wiem, jakie są takie punkty odniesienia, które realnie są do przełożenia na każdy samochód.
Mhm.
I pomyślałam sobie, że kurczę, ja mogę tą wiedzę właśnie im nagrać i przekazać tak, żeby one mogły realnie z tego skorzystać, że będą patrzyły i z moimi instrukcjami będą wiedziały, jak to zrobić. I nie będą się musiały stresować, że ktoś im tego nie powie albo mówi, no ale jak to nie wiesz? Tylko sobie oglądają i mają punkty odniesienia realnie, żeby zaparkować tak, jakby instruktorka siedziała obok nich.
Mhm. To jest super, co wiesz, że masz nie tylko masz wiedzę, ale masz też pasję, mam wrażenie w ogóle w tym, co robisz.
Wiesz co, no słuchaj, jeżeli 21 lat robię to, co robię.
Halo, halo, chyba nas trochę ciebie ucięło przez chwilę.
Halo, halo, jesteśmy? Tak, chwilkę chyba jakiś...
Jesteśmy, tylko że tak, chwilkę coś tam ucięło, no.
Tak, tak.
Ja tam ostatnio, że 21 lat robisz to, co robisz.
Tak, i wiesz, i to jest tak, że są trudności w tym zawodzie. Jest właśnie taka, wiesz, czasami i adrenalina, ale jednak praca z drugim człowiekiem i to, że ja mogę dać swoją wiedzę i ja realnie widzę, jak bardzo to jest potrzebne i tą wdzięczność na żywo, to jest coś, co mnie napędza i oczywiście no to jest po prostu mega, jak widzisz, jak ktoś ci mówi, Boże Monika, jak ty mi to wytłumaczyłaś, ja teraz się nie boję, ja to rozumiem. I jakby to jest ta energia, która do mnie wraca.
Mhm.
Po trudach czasami, ale widzę ten efekt końcowy.
No właśnie, a propos trudów, to powiedz z kolei, jak przebiegało, wiesz, całe twoje przygotowanie do tego, żeby wystartować ze sprzedażą. Co było dla ciebie trudne, co było nie takie trudne, co myślałaś, że będzie, wiesz, czy coś cię zaskoczyło w ogóle w całym procesie tworzenia lejka sprzedażowego?
Wiesz co, Emilko, przede wszystkim ja powiem Ci tak, ja już w swoim życiu wiem i się nauczyłam tego, że jak się chce coś dobrze zrobić, to trzeba iść do specjalisty.
I ponieważ mi bardzo zależało na tym, żeby dotrzeć realnie do osób, które mojego kursu potrzebują, to ja wiedziałam, że ja muszę się zgłosić do osoby, która się zna na tym, która mi pomoże sprzedażowo, marketingowo i jest od tego właśnie, ma tą wiedzę i dlatego przyszłam do ciebie. Czyli ja po prostu wiedziałam, że ja potrzebuję pomocy, że ja jestem totalnie noga, ja sobie nie dam rady.
Mhm.
Czyli ja mam wiedzę, żeby nauczyć kobiety parkować, ale nie mam wiedzy, żeby dotrzeć do nich i potrzebowałam takiej osoby. I wiesz, że jak spotkałyśmy się na pierwszym naszym takim konsultacji, to ja powiedziałam, że super, ja ciebie czuję, ja widzę, że ty masz wiedzę, że masz energię, że jesteś w stanie mi to przekazać, bo po prostu jako do człowieka też ja musiałam mieć zaufanie, a ja po prostu po twoich też reklamach, bo wiadomo, że na podstawie reklam do ciebie wpadłam z Instagrama, to ja wiedziałam, że ty mi pomożesz.
Mhm. Mhm.
Więc jakby zacznijmy od tego, że mając produkt, wiedziałam, że ja potrzebuję specjalisty, który mi to ukierunkuje i no po prostu dokładnie krok po kroku wiedziałam, że muszę się ciebie słuchać, więc trudne było dla mnie nagrać reklamy, bo te reklamy nagrywałam kilka razy i za twoimi radami te reklamy zmieniałam. Wiedziałam, że muszę coś powiedzieć o sobie, ale to było pierwsza trudność było dla mnie nagrać reklamy.
Mhm.
Więc je nagrywałam, kilka razy montowałam, a potem już tylko czekałam, co powiesz, jak to wychodzi. Druga rzecz to jest coś, co no, byłoby dla mnie trudne, że ja muszę powiedzieć, ten webinar poprowadzić na żywo.
Mhm.
I no bałam się strasznie tego, więc też się przygotowywałam, książkę kupiłam na twoje oczywiście polecenie, ale ten webinar był trudny.
Mhm. Był trudny. A powiedz, co właśnie było dla Ciebie takiego najtrudniejszego w tym webinarze?
Tak. No wiesz, ja po prostu jestem instruktorką i dla mnie przekazywanie mojej wiedzy, tu skręć, tu pojedź, tu zaparkuj, to jest dla mnie, wiesz, ja jestem jak ryba w wodzie. Natomiast mnie to przytłoczyło, że to jest sprzedażowe i ja po prostu totalnie się zestresowałam i spięłam na tym webinarze, że gdzieś tam się zaczęłam plątać, wiesz, nie byłam taką otwartą osobą, jak jestem na żywo, wiesz, wulkan Monia, tylko jednak się spięłam i to było dla mnie trudne, że jednak się spięłam, że to jest taka powaga, webinar sprzedażowy, czyli nie byłam taka do końca, jak powinnam być, albo jak mogę być, jak jestem naturalnie, żeby to było fajne, tylko byłam troszkę spięta i gdzieś tam no nie poszło mi, ja wiem, że to mi nie poszło tak, jak mogłam to zrobić, tak?
Mhm. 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 Mhm, jasne. No dobrze, nie poszło ci, bo to był twój, wiesz, weźmy pod uwagę, że to był twój pierwszy webinar, ale mimo tego, że czułaś, że ci nie poszło i że to było dla ciebie trudne i że to nie jest tak, jak często sobie wyobrażamy, że w ogóle sprzedaż produktów cyfrowych to jest po prostu leżenie pod palemką i jakby to jest dochód pasywny, tylko faktycznie jak
Tak, tak. Ale pamiętasz, jak byłam w procesie takim początkowym, że mi właśnie mówiłaś, że mam wypełnić jakąś tam ankietę, no to ja wtedy byłam pod palemką. <laughs> Pamiętasz?
<laughs> To prawda.
Tak, byłam w Tajlandii i pilnie, pilnie wypełniałam twoje polecenia, dlatego, bo wiesz, to jest tak, że żeby to się udało, to ja musiałam wypełniać najpierw takie zalecenia specjalisty.
No.
I ja pomimo, że byłam pod palemką, to ja to wypełniałam.
Mhm. No tak, pewne elementy można robić pod palemką, ale nie znaczy to, że cały ten biznes jest pozbawiony wyzwań czy w ogóle jakiejś pracy, no bo zdecydowanie nie.
Tak, tak, zdecydowanie.
No ale dobrze, powiedz mi, zobacz, bo mimo to, że masz poczucie, że ten pierwszy webinar nie był najłatwiejszy, że on nie poszedł jakoś super, że byłaś w 100% sobą, to mimo to udało ci się, w cudzysłowie udało, bo to jest jednak praca, zarobić, wiesz, no dobre pieniądze na pierwszej kampanii, nie?
Bardzo trudny. Tak, tak. Mega, Emilka, mega, ale ja to powtarzam, że ja się po prostu jak kurczowo ciebie za rękę trzymałam, dlatego, bo ja już po tym webinarze takim nieudanym, to ja leżałam po prostu psychicznie i ty wiesz o tym, ja się załamałam, że mi to nie poszło, że ludzie mnie hejtowali, bo niestety, ale tak było, że coś ludziom się nie podobało w tym moim prowadzeniu, bo ja tego nie potrafię robić. Więc ja po prostu po webinarze byłam załamana, że ja nie przekazałam tej wiedzy tak, jak powinnam to zrobić. I ja się jakby no nie sprawdziłam w tej roli webinaru i się troszkę podłamałam.
Mhm. Mhm.
Natomiast ty jako specjalista w tym momencie wzięłaś mnie w garść, powiedziałaś: Monika, teraz plan naprawczy, bo po prostu no jednak masz wiedzę i musimy coś z tym zrobić. I ja tutaj, Emilka, dzięki tobie i naprawdę bardzo ci za to dziękuję. Ja się też spięłam, bo to było bardzo trudne dla mnie.
Mhm.
W tym momencie ten plan naprawczy, to ja wiedziałam, że mi bardzo zależy, więc się znowu stosowałam do twoich zaleceń jako specjalisty i starałam się mega, tak jak mi mówiłaś, Monika, teraz nagrywasz, Monika, teraz robisz to, Monika, robisz teraz to. Musiałam podnieść się, wiesz, zewrzeć pośladki, jak to się mówi. I po prostu, ponieważ mi bardzo zależało, wiedziałam, że mam wsparcie twoje, bardzo to było dla mnie ważne, twoje wsparcie i naprawdę ja czułam realnie, że ty wychodzisz po prostu poza plany współpracy takie standardowe, żeby to dalej poszło.
Mhm.
Ja musiałam wziąć się w garść i powiedzieć, dobra Monika, Emilka cię wspiera, jesteś w tym dalej, podnieś się i działaj.
Mhm.
I razem działałyśmy, gdzie ja naprawdę czułam mega twoje wsparcie, działałyśmy i poszłam dalej.
Mhm.
I się naprawdę, tak jak mówisz, no udało i mega po prostu, i poszło storiesy zgodnie z planem, z twoimi zaleceniami, bo ja wiedziałam, że tak, ja jestem z tobą w mentoringu, mam twoje wsparcie i idę w to dalej. I poszło, i super, i jest sprzedaż, i mega po prostu.
Jest. I ja myślę, że można z tego wniosek taki wyciągnąć, że w różnych w ogóle miejscach i zdarzeniach w życiu zdarzają się jakieś potknięcia, w tym też właśnie w kursach online, w ogóle w sprzedaży produktów cyfrowych. To się może zdarzyć, ale to wcale nie oznacza, że nawet jeżeli będzie jakieś potknięcie, to że to już jest koniec świata i że w ogóle już się nie nadajemy do tego i że sprzedaży nie będzie, to wcale to nie oznacza. Zawsze jest wyjście z sytuacji. Tyle.
Tak, ale ja tu podkreślam, to jest specjalistyczna wiedza, Emilka, i ty tu zastosowałaś swoje triki marketingowo-sprzedażowe, a ja po prostu wiedząc, że ja leżę, wzięłam się w garść i zastosowałam się do ciebie. I dzięki temu to poszło, że ja się zastosowałam pilnie do twoich rad dalej, czyli się nie poddałam, choć było trudno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zastosowałam się do twoich, bo wiedziałam, że ja mam wiedzę i ja mam produkt, natomiast marketingowo i sprzedażowo ty bardzo dobrze tutaj wstrzeliłaś w ten moment swoje rady, więc bez tego w ogóle ani rusz.
Mhm. Jasne. Cieszę się, że się nie poddałaś, bo oprócz tego, że to były moje rady i moja specjalistyczna wiedza, to też to była twoja bardzo dobrze skrojona na miarę oferta. Więc dlatego ja tak często podkreślam, żeby jednak oferta była idealnie skrojona pod potrzeby grupy docelowej, bo inaczej żadne triki marketingowe się nie sprawdzą. Tak więc
Bo wiesz, realnie to parkowanie jest mega potrzebne, ale jednak jedno i drugie. Ja mam wiedzę, ja wiem, że dziewczyny tego realnie potrzebują, ale ty jesteś od tej strategii po prostu mega.
Super, dziękuję Ci, że tak to podkreślasz i że to mówisz.
Bardzo, Emilko, dlatego, bo ja wiem, że bez ciebie to ja bym leżała i kwiczała. Zresztą ja po webinarze leżałam i kwiczałam i mówiłam, Jezu, nie, ja nie dałam rady. Ale ja po prostu nie jestem sprzedażowa, ja tego nie umiem, ja mam wiedzę jako instruktorka, jestem po prostu zwykłą instruktorką, a tutaj my razem w tym właśnie teamie dałyśmy radę, wiesz?
Tak. Mhm. Natomiast powiedz, czy mimo to, że tak podkreślasz, że nie jesteś sprzedażowa i że nic ten, to czy teraz koniec już tych sprzedaży, czy jednak planujemy kolejny webinar?
Wiesz co, Emilko, jak po pierwszym, to po prostu myślałam sobie nigdy więcej, po prostu ja się nie nadaję w ogóle, co ja robię. Ale wiesz, to było mega wychodzenie, jak to się teraz mówi, poza strefę komfortu. Mega. Natomiast Emilka, sukces jest, dlatego, bo jest 17 tysięcy sprzedaż.
Mhm.
I to daje oczywiście apetyt na więcej. Dlatego, bo jak ja wiem, że ja dotarłam do mojej potencjalnej klientki, a wiadomo, że jak wiesz ty, ja jestem na trzecim roku psychologii i ja bym chciała jednak mieć więcej czasu, powiedzmy to szczerze, nie pracować 1 na 1, bo teraz tylko zarabiam pracując 1 na 1, a chciałabym iść w kierunku psychologii, mieć więcej czasu i na naukę, na studiowanie i też, żeby tą wiedzę z psychologii móc dziewczynom przekazywać, to ja też muszę mieć trochę czasu, żeby po prostu to poświęcić ten czas.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i teraz jest po prostu apetyt na więcej, no bo jest sprzedaż.
Czyli jednak to nie jest tak, że już zupełnie odłożyłaś ten temat, tylko pewnie wzięłaś jakieś wnioski, wyciągnęłaś z tego pierwszego webinaru i teraz jedziesz dalej.
Tak, tak.
Nie? I skoro, no właśnie, więc skoro przy tak zwanie nieudanym do końca webinarze zarobiłaś 17 tysięcy, to co dopiero jak będzie udany, prawda?
No oczywiście, że tak. Tak. No właśnie, dlatego ja będę dalej słuchać Twoich rad, wyciągnę wnioski z tej mojej pierwszej próby webinaru, bo ja już wiem, jakie ja błędy popełniłam. Ja już to przetrawiłam i po prostu wiem, że no, trzeba było troszeczkę to inaczej zrobić sprzedażowo. No ale mając wiedzę i znowu Twoje rady, ja się nie poddaję, ja idę dalej.
Mhm. Mhm. Powiedz jeszcze, tak jakbyś miała, wiesz, pewnie jakieś kobiety, które myślą o stworzeniu swojego kursu online, na przykład Ciebie teraz słuchają. Skąd bierzesz energię, skąd bierzesz motywację do tego, żeby działać dalej? Mówię to w takim kontekście, jakie rady mogłabyś dać właśnie takim kobietom, które trochę może boją się, może nie wierzą, że mogłyby tego dokonać?
Wiesz, przede wszystkim, żeby mieć taką energię jak ja, to musimy mieć wewnętrzną wiarę w to, że my chcemy to, co chcemy sprzedać, no bo chcemy sprzedać, to jest naprawdę realna wartość, którą potrzebna jest. Ja wiem, że jest mnóstwo kobiet, którym ja dam siłę, że one będą wiedziały, że jechanie samochodem nie wiąże się z tym, że ja będę ola Boga nie zaparkuję, tylko dzięki temu, że ja je nauczę, to ja będę miała gdzieś w każdej z nich jakąś iskrę. Boże, ta kobieta mnie nauczyła, super. I ja w to wierzę, że to jest realnie potrzebne.
Mhm.
Natomiast druga strona jest też taka, Emilka, że ja wiem, że ja dzięki temu, że będę miała sprzedaż, Troszeczkę się oderwę od tej pracy jeden na jeden i to jest mi bardzo potrzebne, bo ja realnie jestem po prostu zmęczona pracą 7 dni w tygodniu, jeden na jeden. I żeby mieć troszeczkę oddechu, wiem, że ta sprzedaż da mi oddech.
Mhm.
I to jest jakby dwie rzeczy razem. Mam wiedzę, którą chcę przekazać i wiem, że ona jest potrzebna, ale ja też chciałabym mieć troszkę oddechu na swoje życie prywatne, na swoje hobby, na swoją ukochaną wnuczkę, dla której nie mam czasu.
Mhm.
Więc to mi przyświeca. Monika, jak ty dasz radę i będzie sprzedaż, to będziesz też miała oddech na swoje życie, na swoje pasje. A tak naprawdę każda z nas pracuje i wie, że jak nie pracujemy, jak jesteśmy na własnej działalności i ja teraz mam przerwę i nie mam żadnego dochodu jakby z tyłu, gdzieś za plecami, gdzieś w tle, no to ja nie pracuję i nie zarabiam.
No tak. Mhm.
Dlatego to jest właśnie też moja taka siła napędowa, że jeśli mi się uda ten mój plan z tobą, sprzedaż, która będzie gdzieś z tyłu, będę tą wiedzę przekazywała, ale nie muszę w tym momencie pracować, to ja będę miała dochód pasywny, który pozwoli mi właśnie mieć troszeczkę oddechu na odpoczynek, na moje pasje, na moją psychologię.
Mhm.
I to jest dla mnie też siła napędowa.
Okej. Mhm. Czyli taka silna wiara w to, że pomagasz innym, ale też z własna motywacja, że po prostu widzisz to, że widzisz to, że chcesz zmienić po prostu swój tryb pracy i to też cię mocno napędza.
Tak, własna motywacja. Tak, tak, zdecydowanie.
Mhm.
Ja po prostu wiem, że jest to realnie możliwe, że ja nie będę się martwiła tak jak teraz, że jak ja wyjechałam na wczasy na parę dni, to ja nie zarabiam. O Jezu, nie zarabiam. I wiesz, zamiast się cieszyć super wakacjami, to ja myślę sobie, o Jezu, ale ja tyle i tyle dni nie pracowałam, to znaczy, że ja mam, jakby jestem do tyłu, tak? No bo to realnie są takie, wiesz, to są takie bolączki po prostu własnej działalności.
Mhm.
A ja wiem, no,
I teraz jak porównanie, i teraz jak masz to porównanie, że wiesz, z jednej kampanii właśnie zarobiłaś te 17 tysięcy, to wiesz, to jakie to jest dla ciebie takie mentalnie, wiesz, lżej ci z tym,
no mega, mega. To jest bardzo duża wartość dla mnie, że ja, zobacz, nagle pojawiło się 17 tysięcy, takie Boże, takie what? Jezu, po prostu what? Ja w tym czasie nie pracowałam realnie, tylko jakby jest to dla mnie teraz taka, wiesz, taka petarda, taka nadwyżka. I ja mogę sobie pomyśleć, kurczę, to znaczy, że ja mogę kilka dni odpocząć, tak?
Mhm.
Jeżeli ja sprzedałam w tle jakby swojej pracy jeszcze swoją wiedzę, to ja realnie mam czas na to, żeby się pouczyć, żeby odpocząć, żeby porobić coś innego, bo nie mam
No i nam wyłączyło Monika, ale właśnie trzeba jeszcze zaznaczyć to, że Monika robiła jakby całą tę sprzedaż i swój kurs właśnie równolegle do swojej pracy zawodowej, takiej codziennej, czyli też czasami słyszę takie głosy, że jejku, nie wiem, czy jestem w stanie to połączyć ze swoją pracą codzienną. Ostatnio sobie powiedziała to, żeby od razu rezygnować ze swojej pracy, raczej właśnie skupić się na tym, żeby postarać się to równolegle robić i jest to możliwe, jakby Monika sama jest tego przykładem, że faktycznie jest to możliwe, tak więc no super, że mogłyśmy porozmawiać z Moniką przez jakiś czas i że się mogła z nami podzielić właśnie swoim doświadczeniem. Nie wiem, czy jeszcze uda nam się <laughs> dalej porozmawiać z nią, chociaż widzę, że próbuje się połączyć. No i chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli ktoś z Was jakby szuka możliwości zarobienia właśnie na swojej wiedzy i wydania swojego kursu online, to możecie się umówić, ale nie wiecie, od czego zacząć na przykład, to możecie się umówić ze mną na pierwszą taką bezpłatną konsultację, która jest 1 na 1 ze mną lub kimś z mojego zespołu i wtedy porozmawiamy na temat tego, w jaki sposób można by Waszą wiedzę opakować w produkt cyfrowy i w jaki sposób to zrobić, żeby jest Monika. Cześć.
Jestem, przepraszam, ale miałam jakieś chwilowe problemy techniczne, przepraszam.
Tak, spokojnie. Okej. Mówiłam o tym, że ty pracowałaś równolegle, że nie ze swoją pracą zawodową i też robiłaś właśnie tę pracę związaną ze sprzedażą.
Tak.
Więc dzięki, że się z nami podzieliłaś po prostu tymi wszystkimi informacjami, jak to u Ciebie wyglądało, jak mentalnie też do tego podeszłaś, skąd bierzesz energię i wiemy, że mimo, że cały czas podkreślałaś, że nie jesteś sprzedażowa, to ewidentnie chyba jednak jesteś, skoro przy nieudanym webinarze <laughs> udało się te 17 tysięcy zarobić, a
Emilka, ja podkreślam, to jest praca twoja również dla mnie, bo to jest moja wiedza, ale ja bez specjalisty, a ja podkreślam, jak się chce coś zrobić, a się nie umie, to trzeba się udać do specjalisty i ty w tym momencie mega mi pomogłaś.
dziękuję, że tak to podkreślasz. Tak jak mówiłam, jeżeli ktoś z Was oglądających myśli o tym, żeby właśnie zacząć zarabiać na swojej wiedzy i komercji.
To trzeba iść do specjalisty, a Emilka, jesteś po prostu mega, ja ci będę dziękowała zawsze. Ja wiem, że to może tak brzmi, ale ja naprawdę z całego serca ci dziękuję, bo po prostu bez ciebie to ja leżę i kwiczę.
Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz. Natomiast można się też umówić właśnie ze mną czy z kimś z mojego zespołu na rozmowę, konsultację bezpłatną, już o tym mówiłam. Link jest tutaj pod tym naszym pod naszym live'em.
Ja naprawdę z całego serca, słuchajcie, Emilka jest tak mega empatyczna, ale czasami jest taka, wiecie, żmijowata i tak ciśnie, ciśnie.
Tam
Monika, zrób to, Monika, zrób to. Kurczę, ja się wkurzałam, robiłam, ale efekt jest taki, że cisnęłaś mnie tak delikatnie, ale cisnęłaś.
no tak. No nie wiem, czy
Delikatne, ale cisnęłaś.
delikatnie, nie wiem, czy delikatnie, no ale w pewnym momencie już trzeba być
Ale tak, ale w pewnym momencie mnie cisnęłaś, ale dzięki temu jest właśnie efekt. I ja wiem, że ty chciałaś dobrze, ale momentami było takie to dla mnie, ale mówiłam sobie, dobra, jesteś u specjalisty, Monika, nie płacz, tylko rób, działaj, działaj.
No myślę, że podobnie mogą czuć twoje kursantki czasami, nie? Że wiesz, muszą...
Czasem tak, ale to trzeba tak jak ty robisz. Z jednej strony pisałaś do mnie Moniczko, co było cudowne, a z drugiej popraw, popraw, popraw.
No tak. <laughs> Boże. No tak, no więc w każdym razie, jeżeli szukacie kogoś, kto z jednej strony jest empatyczny, ale też trzyma w ryzach, mimo wszystko mówi, że to ma być zrobione, bo inaczej nie będzie efektu, no to myślę, że...
Tak jest, tak jest. Empatyczny, ale trzyma w ryzach, także Emilka mega.
Mhm. Tak więc słuchajcie, zapisujcie się, jeżeli chcecie na bezpłatne konsultacje i widzimy się po drugiej stronie. Dziękuję Ci, Monika, że byłaś z nami dzisiaj.
Ja Ci też bardzo dziękuję, Emilko.
Dziękuję, życzę Ci powodzenia w Twojej pracy takiej 1 na 1, no ale idziemy po więcej, więc obserwujcie też Monikę na Instagramie.
Idziemy po więcej.
Na Instagramie obserwujcie, bo będzie kolejny nabór w grudniu.
Dalej, idziemy w to. Idziemy w to dalej. Idziemy po więcej.
Tak, i kolejny nabór do Twojego kursu będzie w grudniu, więc jeżeli ktoś z Was ma problemy z parkowaniem, to tutaj jak najbardziej możecie z tego korzystać. Tak więc dziękuję, do zobaczenia i powodzenia. <laughs>
Dzięki, Emilko. Dzięki, kochana.
Hej.
Do zobaczenia. Hej.